Kolejnym przykładem, który chciałbym Wam pokazać, to jest zrealizowanie przykładu numer dwa, który prezentowałem w treści modułu. Za pomocą Webpacka wykorzystamy do tego schemat, zrobimy test, uruchomimy całość no, zgodnie ze wszystkimi zasadami, tak żeby, żeby wszystko nam zadziałało poprawnie. Po pierwsze, widzicie tutaj w dalszym ciągu te projekty, które robiliśmy na potrzeby wcześniejszych filmów związanych z multiplexerem. Dodajmy w takim razie jeszcze nowe źródło, będzie to S C H M U X N minus jeden, tak sobie nazwiemy. Myślę, że będzie jednoznacznie, może z jakimś podkreślnikiem, żeby to troszkę wyraźniej było widać. Schemat, multiplexer N minus jeden, add to project oczywiście, new source, podsumowanie, wszystko. Hmm, chyba coś tutaj źle kliknąłem, przepraszam Was jeszcze raz. Tutaj chyba błąd, new source, źle nie zaznaczyłem, o, oczywiście, zobaczcie, to też mi się zdarza przez nieuwagę. Było domyślnie ta opcja wybrana, dlatego taki komunikat się pojawił. Oczywiście schemat, czyli jeszcze raz S C H podkreślnik M U X podkreślnik N minus jeden, N minus jeden. Myślę, że będzie już teraz dobrze. Next, w porządku, podsumowanie. Zgadza się. Uruchamiany jest w tej chwili <clears throat> edytor schematów i zgodnie z, z tym, co poznawaliście wcześniej, wstawiamy symbol multiplexera i zwróćcie uwagę, że są muksy, są w tym miejscu. Widzicie też, że tutaj jest podana informacja, jaki multiplexer używamy. Ośmiowejściowy, jeden, jedno wejście enable, trzy adresy. To jest nasz multiplexer. Usytuujemy go mniej więcej w tym miejscu. Mamy w takim razie gotowe i teraz potrzebujemy następującą rzecz. Chcemy zrealizować linię V C C, czyli zasilanie i ground, po to, żeby mieć stan jedynkę i zero logiczne. Znów dodajemy symbol i wpisujemy V C C A przepraszam, najpierw muszę wybrać wszystkie symbole V C C. Jest, proszę bardzo, mamy taki trochę nieintuicyjny symbol. Zwróćcie uwagę, bo on taki jest jakby odwrócona masa, no ale to nic na to nie poradzę. Mamy taki wariant, jaki mamy i ground pojawia się w tym miejscu również. V C C nam się przyda także do enable, więc wstawmy sobie jeszcze V C C jeszcze raz. Od razu będziemy mieli do naszego, możemy też obrócić o dziewięćdziesiąt stopni, będzie, o przepraszam, nie te dziewięćdziesiąt. O, i wpiszemy sobie za chwilkę do jedynki logicznej. To, co musimy wprowadzić oczywiście, to są, to są I O markery dla wszystkich naszych wejść. To są trzy wejścia. No i będzie potrzebny I O marker jeszcze dla wejścia czwartego, którego nie ma, ale najpierw musimy stworzyć dla niego net i teraz dopiero mogę utworzyć na wejściu. Oczywiście zmieniam nazwę, że jest to D. Zostawię już tą konwencję. Tutaj mamy prawy klawisz myszy A. Podobnie pozostałe przypadki, czyli B i C. B i C, przy czym yy, zgodnie z tym, co mówiliśmy, A jest najstarsze, C. Dobrze. Ctrl W, czyli wire, możemy sobie połączyć. O, gotowe. Teraz y, wiemy z teorii, że potrzebujemy również mieć zanegowaną wersję D, więc musimy wstawić symbol negatora, czyli inverter i o, uciekło, inverter. Tyle, że, tyle, że zrobimy rotację. A, możemy zrobić tak, żeby nam się to jakoś zmieściło. Nie będzie może zbyt ślicznie. Zgadza się. Może troszeczkę to jednak przesunę, żeby to miało jakoś bardziej rozsądne, rozsądny wygląd. To jest jedynka, tu będzie zero.
Możemy ten nasz symbol obrócić i damy go wyżej, o, żeby nam nie wchodził tu w symbol. O, chyba tak będzie lepiej. kontrol W damy jako net. No i również, również kontrol W, czyli wire, będzie jako jedynka logiczna i zero logiczne. Gotowe. Możemy naturalnie zmieniać oczywiście ten, ten wygląd. Dodatkowo musimy dać I O marker na wyjście. To wyjście niech się nazywa Y, żebyśmy mieli już całość. I teraz zostaje nam kontrol W i przypisywanie do poszczególnych linii sygnałów. Widać, że D na pierwszym ma być D, czyli łączymy sobie nasz przebieg, na drugim ma być D zanegowane, kolejny również, znów prosty, zero, D zanegowane. Teraz ma być o tu szóstka D i znów zero. Mamy narysowany w takim razie schemat. Możemy sprawdzić, czy są błędy. Nie ma, nazwę zapisać i możemy przystąpić do wykonania testu. Nasz schemat jest w tym miejscu. Prawy klawisz myszy, New Source, schemat test S C H powinien wystarczyć. Musimy faktycznie coś jeszcze dodać. MUX N podkreślnik jeden, add to project i zaznaczamy nasze źródło, next, finish. Powinien nam poprawnie wykryć nasz schemat, nasze wejścia i wyjście. Wydaje się, że wszystko dobrze. Oczywiście korygujemy, korygujemy wytworzenie tego szablonu zgodnie z tym, co wcześniej było omawiane. Mamy do dyspozycji trzy, cztery zmienne A, B, C, D i utworzymy dla nich tablicę prawdy. Damy tutaj hash dziesięć i tablica prawdy będzie polegała na zbudowaniu no, szesnastu możliwości. Chwilkę to potrwa, czyli zero, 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 jeden, jeden, zero, jeden, jeden, e, przepraszam, jeden, zero i jeden, jeden. Możemy teraz tą tablicę powielić, ponieważ tu mamy najmłodsze cztery bity. Teraz zmienimy, to samo będzie, ale dla b równego jeden. Teraz mamy osiem możliwości i damy jeszcze raz powielenie, tym razem, w, tym razem już całej ósemki, ponieważ zmieniamy tylko a na wartość jeden i będziemy mieli w takim razie bardzo szybko wypełnioną tablicę, przy czym, jak polecam, warto na samym końcu dać jeszcze powrót do stanu zerowego, żeby wyraźnie zaznaczyć zakończenie pracy i już, i gotowe, save. Mogę z tego wyjść, mogę to zaznaczyć o, po prostu w ten sposób. Prawy klawisz Rerun All i czekamy na uruchomienie symulatora. Jeżeli nie będzie problemów, błędów, które zawsze się mogą zdarzyć, no to powinniśmy móc uzyskać poprawny przebieg. No, tu jest widać komunikat, że jest poprawnie. Za chwilę pojawi się ekran yy, symulacji. Widzicie, są na zielono. Możemy zaznaczyć wszystko, powiększyć sobie. No i cóż, i teraz musimy przeanalizować nasz przebieg. Yy, Widzicie, że Y, czyli wyjście jest w tym miejscu żółte. No i mamy poszczególne stany, zaczynając od zera. Nasz, może zmniejszę, może się uda tak to przeanalizować, żeby, żebyśmy widzieli prawą stronę, czyli te zadane przebiegi, które, które potrzebowaliśmy zaimplementować. O, chyba będzie widać wszystko. Dobrze, funkcja nasza ma jeden, jeden, dwa, cztery, siedem, dziesięć, trzynaście. jeden, dwa, trzy, zero, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Zgadza się. W odpowiednich miejscach jest jedynka, widać, że system zadziałał. Implementacja Verilogu to jest kolejne zadanie, ale myślę, że już na tym etapie poradzicie sobie z tym.
Moim celem było pokazanie samej metodologii generowania funkcji logicznych z wykorzystaniem multipleksera, a implementacja już to zostawimy na dalsze rozszerzanie tych treści.